Z tej strony Tomek i dzisiaj chciałbym wam przedstawić mojego nowego zadymiarza, czyli jego handlo-, handlarza. Jak widzicie, troszkę nim pograłem, bo nie mogłem się wstrzymać, a na odcinek jeszcze trochę czasu było. Jak tylko zobaczyłem, że jest do kupienia, to od razu go trzasnąłem od razu za gemy, nic nie musiałem wydawać pieniędzy. Zaraz wbiłem dwadzieścia tysięcy pucharów i jest zmiana planów. Będziemy wbijać dwudziestą piątą rangę, ale na no, tym han-, handlowcu. Teraz nie mogę tego... No dobra, za-, zagrajmy, to może mój widz, nie wiem czy to widz, czy nie widz. Wpiszmy im heja, jedną rundę zagramy. Bo jednak co nam szkodzi jedną rundę zagrać z nimi? Tak, widzowie? Wy jak będziecie pisać w komentarzach wasze niki, będziecie się dołączać do klubu The, The King osiemdziesiąt sześć. No to oczywiście będziemy mogli też razem sobie pograć. Ale jak na razie nie widziałem, żeby się ktoś dołączył, jakikolwiek człowiek się dołączył do naszego klubu. O, i już widzicie, pierwszy punkt strzelony, nie wiem jak ona to zrobiła, ale jakoś zrobiła. Więc to jednak się opłacało. Nie bez powodu by mnie zaprosili, tak? Bo ten gościu jednak jest dobry. No i właśnie mnie teraz ro-, chcą rozwalić. Oni chyba robią sobie najlepszą drużynę. Coś tak czuję. No ale dobra, jak widzieliście, zaraz przegradzą, przegrają. Więc co nam nie przeszkadza. Tego Karla dojdziemy. No i go przejechaliśmy. Oni chyba zapraszają tu takich dobrych graczy, pro takich, wiecie. O co chodzi, bo jednak gościu, który co ma dwadzieścia tysięcy pucharów, nie jest słaby. Jak miałem dziewiętnaście, to nikt mnie z takich ludzi nie zapraszał. No, jak wiedzieliście, teraz zrobiliśmy pierwszego winka. I osiem pucharów kolejne na moje konto trafiam, więc możemy sobie jeszcze dalej pograć. Nie wiem, czy chcą jeszcze, czy nie. Może chcą, może nie. No ale jak widzieliście, chcieli dalej grać. Więc prawdopodobnie ten Lu chce wbić dalszą, lepszą rangę. No to dobra. Strzelamy. No po co ja strzelam w niego? Dobra. Strzelamy w Sercza. I co się tu właśnie stało? Kto tu strzelił? Ej, to, no tak, to ten Lu. Ej, obawiam się, że to ma... Nie wiadomo, ale nas totalnie ci rozjeżdżają ludzie. Ci potrafią zrobić krzywdę. Jak widzieliście, strzelili pierwszego punkta. No ale już dalej im nie damy, bo jak możemy przegrać?
Dobra, pomogę jemu. Jak mi pomogą troszeczkę, bo oni w ogóle nie próbują pomóc. Dobra, uciekajcie, uciekajcie. Uuu, może być teraz najgorzej, możemy przegrać. I przegraliśmy, przegraliśmy, ale dobra, nic się nie stało, tylko dwa puchary. Mam nadzieję, że mnie za to nie wywalą. Chociaż szczerze to wow. Ten gościu zna się co na rzeczy. Grał troszkę więcej Brawl Starsa, bo widać po jego pucharach i rangach. Wy tego może nie widzieliście, ale chyba, że wczoraj na odcinku widzieliście. Jak w ogóle wczoraj wam to pokazywałem, ale chyba pokazywałem. Więc serio, on ma dwudziestych piątych rank na kolcie, ma rangę, ale nie ma mojego nowego zadymiarza, bo dzisiaj dopiero wszedł. Ja trzydzieści, trzydzieści minut jeszcze nie patrzyłem do Brawl Starsa wtedy. To on jakoś za o godzinie dziewiątej się pojawił, to ja o dziewiątej trzydzieści jakoś wszedłem do Brawl Starsa, jak zobaczyłem, że on jest, to od razu go kupiłem. Nawet się nie czaiłem, więc możliwe, że jako pierwszy Brawl Stars miałem tego nowego zadymiarza. Bo jednak kto by tak długo czekał? Ja to nawet się nie spodziewałem, że to będzie dzisiaj. Myślałem, że dzisiaj to on wejdzie, ale jutro dopiero będzie do zdobycia. A nie, że od razu tak. Nigdy takiego szybkiego update'u nie było, chyba że ja się bardzo późno o tym dowiedziałem, bo jednak trochę czasu minęło, odkąd ja się o tym dowiedziałem. No więc jednak coś tam w tym było. Może nie wiem, to był jakiś tajemniczy update, że to nie miało się stać. Ja myślałem, że bardziej świąteczne skiny dodadzą. Chociaż ten, żaden z nich nie jest świąteczny, a fajnie jakby było, wiecie co? Mało skinów świątecznych jest, ale fajnie by było, jakby zadymiarz świąteczny był. To by było fajne, a nie tam, że tylko skiny i skiny i skiny. Mi już troszkę gemków dostało na koncie. Powiem wam, że gram z niezłymi ludźmi. Bo naprawdę są silni. Chciałbym, żeby, abyście pod tym odcinkiem wstawili dwieście łapek w górę. Mam nadzieję, że wam się uda. I wstawcie proszę po, pod tym odcinkiem więcej łapek. Ja się tak staram, a wy co, tak malutko łapek wstawiacie. No cztery łapki mi nie wystarczą. Nie mo- już jakby było dwadzieścia pięć, to już by było dobrze. Już byście mieli zapewniony odcinek, z czego tylko chcecie, musielibyście tylko napisać to w komentarzach, a ja bym zaraz to nagrał. Widzę, że wam się bardzo odcinek z Empires spodobał, no ale jak nie wstawicie więcej łapek, no to nie będzie odcinków z Empires, łatwo.
O, ten Pokon nas uleczył, więc dobra. A, bo ja nadal z nimi gram. Niech im będzie. Naprawdę prosowo gramy. Jak widzicie, nie jest to słaba gra. To już na sto procent. Uuu, zabili nas. No ale to nie szkodzi, to się tak to wygramy. Zobaczcie, jak, jak handlowiec ma ulta, to co możemy przegrać? Nic. Co najwyżej możemy przegrać czas na naukę. Nie no, żartuję. Oczywiście uczyć się trzeba, ale Brawla też trzeba grać. A i niedługo będą koszulki z moim pieskiem. I napiszcie w komentarzach, czy chcielibyście zobaczyć mojego pieska na odcinku. Mogę tak zrobić, nawet potrafię. Jak będziecie chcieli, to może na Wigilię tego zrobię. Zrobiłam tego na niego. No i pięknie, ładnie. Wygrywamy sobie zaraz rundkę. Trzeba biec jak najszybciej, bo jednak nie ma czasu. Nie ma czasu, widzowie. Nie ma. No i przegra... Dobra. Chociaż nie przegraliśmy, my wygraliśmy, oni przegrali. To, że mnie tam zabili, to dla mnie nieważne, bo i tak to wygramy. Bo jednak jak inaczej. On chyba zbiera drużynę, bo chciał sobie wbić troszkę rank. Też tak czuję. No ale dobra. Teraz wygraliśmy zaraz. No już wygramy. Już jest winek jak nic. Jeszcze tylko raz z nimi przegraliśmy. Jak widzicie, to nie są słabi gracze. Nie. Nie są. Nie dwunasta ranga. Nie no, z nimi to mogę grać na luzie jeszcze. Wyrzucili mnie. Jak mnie wyrzucili, to... Niech chcą, coś mogą mnie wyrzucić. Będziemy grali sami, widzowie, co nie? Nie będziemy z nimi grać. Troszkę słabo, że mnie wyrzucili? No jak tam? Co mi to? Mnie to nie dotyczy, że mnie wyrzucili. Ja to sobie mogę i sam puchary wbijać, widzowie, ale nie będę tam z nimi grać. Gdzieś mam to, żeby z nimi grać.
Dobra, teraz dajemy, dajemy, dajemy. Cztery razy. Raz, dwa, trzy, cztery. Mhm, pięknie, ładnie. Pięknie. Ładnie, pięknie, ładnie. Ale fajnie zaśpiewaliśmy. Dobra, boję się do tych krzaków chodzić, ale jesteśmy jednak... A. Nie, nie chcemy jego motek. Ja już raz się z takim przyjaźniłem, widzowie, poza odcinkiem i wiecie, jak to się skończyło? Minusem dwa. Dobra. Ja nie mogę, ja nie mogę. Ale mi, to, ale mi ta mapa. Chyba ta mapa chce mnie wykończyć, a nie ci zadymiarzy. Zobaczcie, wszędzie meteoryty lecą na mnie, chociaż teraz widziałem gdzieś tam dalej. Dobra. Aż, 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 no. Przegraliśmy, widzowie, ale dobra, co mi tam szkodzi? I tak było fajnie, siedem pucharów, to co to, to, to. Gorzej by było, jakbyśmy mieli minus, ale że plus, to może i być plus jeden, a zawsze to się będzie opłacało, bo to jednak zawsze jakiś pucharek wyżej. Ten, co tam sobie nick napisać, to on sobie emoti ułożył, widzicie. Załamany jest chłopak, wygląda jakby spać mu się chciało, taki ma nick. Cyk, cyk, cyk. I czy rozwalimy? I rozwaliliśmy się w tym samym momencie. I czy będzie zero? Było minus dwa. Więc ja już będę kończył ten odcinek. A wy, widzowie, stawiajcie jak najwięcej łapek. Jutro wbijemy piętnastą rangę na właśnie tym handlowcu. A już bym dzisiaj kończył.